Jestem zwykłym przedsiębiorcą, ja się rapem nie zajmuję, lecz dziś bardzo wielu ludzi dobrych tekstów potrzebuje. Ja korony się nie boję, lecz szanuję ludzi pracy. Pielęgniarki i lekarze to są ludzie właśnie tacy. Strach, strach, wszyscy chcą, żebym miał strach. Jak nie wirus, no to susza albo gospodarczy krach. Morawiecki mi zamraża każdy biznes niczym Elza. Każdą moją chęć działania nowym zakazem zwycięża. Nie po to nasi bracia tracili życie w powstaniach, aby teraz ktoś nam otwierać siłownię zabraniał. Choć pieniądze są dobre, to nie spadną same z nieba, żeby mieć je w kieszeni, to pozapierdalać trzeba. Jak mamy to robić, gdy jedynym tłumaczeniem naszych polityków COVID wszystko zamknąć chcą w ramach wyższej konieczności, ale nie ma konieczności wyższej od wolności. Ja nie liczę do 16, liczę tylko do miliona, więc mi wyjdzie trochę dłuższa ta szesnastka oświecona. Pora skończyć z problemami i poszukać rozwiązania, bo nie będzie nigdy dzieci od teoretyzowania. Choć wiemy, że nie jest łatwo, a to właśnie, że niełatwo znaczy, że nie idziesz na dno. Prawo pierwsze, zostaw lęki, bo to w niczym nie pomaga. Jeszcze pięknie może być, nawet gdy w TV zagłada. Przywiązujesz się do życia niczym Gollum do pierścienia, lecz masz wszystko do zyskania, a nic nie masz do stracenia. Ból, ból, ja dziś walczę z twoim bólem, choć korony nie dostaniesz, szczęścia swego jesteś królem. Prawo drugie, każdy kryzys to okazja doskonała, aby stworzyć coś nowego, żeby kasa się zgadzała. Choć nie jesteś Kaczyńskim, to ty także możesz wszystko, bo rozwiniesz swój ogródek i rozpalisz swoje ognisko. Prawo trzecie, wolność twoja to coś, czego wziąć się nie da. Mieszka ona w twoim sercu, gdy bogactwo i gdy bieda. Mózg masz czysty, więc nie oddawaj go do prania tym, co czerpią wielkie zyski z kłamstw i manipulowania. Prawo czwarte, ten szczęśliwy, kto życie swoje docenia, nawet jeśli własny biznes musi prowadzić z podziemia. Nie jest dzisiaj najważniejsze, czego nie masz, czego brak, bo masz więcej, mając wokół ten wspaniały wielki świat. Prawo piąte, twoja siła tak potężna jest jak słowo, jeśli nawet jej zabraknie, no to tylko tymczasowo. Ja, ty, my, wy, oni, one, nasze serca i chęć życia złotym węzłem połączone. I choć w mediach jeden z drugim wciąż o naszym końcu ględzi, z nami nie ma szans cała armia czarnych łabędzi. Choć problemy ciągle różne, to my wygrywamy w kółko. Trzymaj się więc przyjacielu, trzymaj się więc przyjaciółko.
Nawet gdy źle wyglądają sprawy, życzę ci dużo dobrej zabawy.
Yo!
Dziękujemy za nominację Danielowi Siwcowi, który na domach z cegły dobry papier robi. Nominujemy uzdrowicielkę dusz Beatę Pawlikowską, dzięki której nasze chęci życia rosną. Everyday Hero, który nigdy nie czeka, by zawalczyć o dobro zwierząt, świata i człowieka. Magdę Ali z Instytutu Lingwistyki, w której brytyjskim mózgu szybko chodzą styki. Kacpra Bisanza, co Bentleyem się wozi i na kanale Smart Life tłumaczy, o co w życiu chodzi.
Yo.